Uwaga kierowcy! Dziś na patrolu drogowym Mikołaj. Grzecznych, nie łamiących przepisów nagradzał upominkiem, a tych, którzy nie przestrzegają kodeksu drogowego, obdarowuje rózgą. Uczniowie ze szkoły podstawowej w Sadowiu przy wsparciu policjantów z opatowskiej drogówki postanowili przeprowadzić mikołajkową akcję przy drodze krajowej nr 9.
To jest żywa lekcja w terenie, żywa lekcja o bezpieczeństwie w terenie. Dlatego cieszy się powodzeniem, dlatego cieszy się zainteresowaniem i jak Państwo sami dzisiaj będziecie mieli okazję zobaczyć, niesamowitym zdziwieniem również kierowców. Jest to dla nich miłe, bardzo miłe zaskoczenie, że młodzież i policjanci mają takie działania właśnie w dniu mikołajkowym.
Pomysłów na spędzanie mikołajkowego dnia nie brakuje, ale w Sadowiu połączono przyjemne z pożytecznym.
Wszystkim kierowcom z okazji Mikołajek życzymy szerokiej drogi, bezpiecznej jazdy, a to, że młodzież włącza się w takie akcje, to jest niesamowicie budujące, ponieważ wszyscy powinniśmy dbać o bezpieczeństwo na drogach i nasze wzajemne. Także wspaniałe Mikołajki właśnie zorganizowane w takim kontekście.
Policja w ostatnim czasie apeluje do kierowców, aby dostosowali jazdę samochodem do panujących warunków atmosferycznych. Nic zatem dziwnego, że takie akcje mundurowi wspierają.
Będziemy zwracać przede wszystkim uwagę na to, czy kierujący mają zapięte pasy bezpieczeństwa, czy samochody w związku z panującą aurą są dobrze odśnieżone we właściwy sposób oraz czy mają badania techniczne, czy używają świateł drogowych zgodnie z panującą aurą.
Uczniowie z Sadowia ten dzień z pewnością spędzili nie tylko aktywnie, ale i edukacyjnie.
Dzisiejsza akcja nazywa się Z Mikołajem na drodze. Jest to już taka cykliczna nasza akcja, która jest stricte akcją profilaktyczną, edukacyjną, ale też ma w sobie elementy zabawy. Mianowicie nasza pani pedagog, która jest opiekunem Szkolnego Koła Wolontariatu z wolontariuszami, na Krajowej Dziewiątce we współpracy z Komendą Powiatową Policji organizuje akcję, w której dbamy o to, aby kierowcy bezpiecznie poruszali się po naszych polskich drogach.
Zima wymaga wzmożonej uwagi kierowców i pieszych. Od najmłodszych lat trzeba zatem uświadamiać.
Mamy wierszyki z życzeniami dla osób, które jadą rozważnie, a dla osób, które jadą nierozważnie, mamy takie wierszyki, które upominają ich, żeby jechali bezpiecznie.
Rózga ma dać do myślenia, jazda jest do poprawienia. Zapnij pasy, noga z gazu i telefon odłóż na bok.
Dziś za rozwagę dziękujemy, dziś prezenty rozdajemy. Chcemy zdrowi być i cali, by kierowcy uważali.
Mikołaj dzisiaj ma pełne ręce roboty i żeby wszędzie zdążyć, z pewnością spieszy się. I po regionalnych drogach jeździ bardzo szybko, ale my go nie naśladujmy.